Szczecin, jak każde większe miasto, ma swoje muzea. W muzeach miejskich prezentowana jest historia miasta i krainy z nim związanej. Tak samo jest w Szczecinie. Nie będę jednak mówił o historii Szczecina i Księstwa Zachodniopomorskiego, bo zainteresowani winni trafić do szczecińskich muzeów. Ja kilka słów o inności tematycznej w Muzeum Szczecińskim przy Wałach Chrobrego. Jak myśmy tam byli, to były sale wypełnione eksponatami reprezentującymi Afrykę. Może już widziałem ciekawsze, ładniejsze, ale winny jestem ukłony tym, co wystawę o Afryce w Szczecinie zrobili i sprowadzili eksponaty do tego muzeum. A ponadto jestem zadowolony, że jeszcze otwarcie postrzegam świat i rozumiem to, co inni pragną zaprezentować. To mówię ja, senior, i apeluję do seniorów. W świat, kochani, w świat, póki mamy możliwość i pieniądze.